Siemanko, dzisiaj będziemy hejtować pieseły. Poważna rozmowa. Chciałbym, abyście dostrzegli, że pieseł miał wypadek, bo wyleciał przez okno, a ja bym nie miał wypadku, bo zawsze spadam na cztery łapy. Pieseły mogą w ciemności se rozbić głowę, a ja nie, bo mam w oczach noktowizory, hachach. Koteły są lepsze. Pieseły robią hał hał i się boją fajerwerek, ale ja się ich nie boję. Pieseły śpią na dworze w brudnych budach, a my koteły mieszkamy w domu pana, hehehehe. Psy są najgorsze i wam to teraz udowodniłem. Za niedługo zrobimy pojedynek pieseł vs koteł. No dobra, to narka.